Hej, cześć, siemanko, z tej strony Serwatek. Lecimy dzisiaj sobie z kolejnym odcinkiem z Farming Simulator siedemnaście na kanale z, <clears throat> przepraszam, Boluśowa V siedem kropka jeden. E, W dzisiejszym odcinku mam zamiar, e, zrobić wywożenie obornika od sąsiada, ponieważ, e, na starym Boluso-, na starym Boluśowie, e, sąsiad, e, no po prostu chciał, żebym od niego wiózł gnój, bo tego obornika ma za dużo już. No ja taki obornik z chęcią przyjmę, ponieważ nie mam produkcji zwierzęcej, tylko mam produkcję roślinną. E, więc tak, rozwiedziemy sobie to na parę pól, na pewno na to pole. Wykipujemy sobie tutaj, jeszcze na tamto, tam dalej, o. Ale to już może, y, później to pokażę wam, jak będziemy już właśnie na polu. Y, mam zamiar właśnie zrobić tak, że najpierw ogólnie, y, podczepimy sobie przyczepę i pojadę, ja wam będę mówił, jak to moim zdaniem ma wyglądać. Chyba muszę sobie bardziej o, otworzyć drzwi. Odpaluj mnie to. Yy, tak, od-, obciążnik sobie odczepimy, ponieważ nie będzie nam potrzebny. Pyk. Poczepimy sobie jedną przyczepę, bo dwie przyczepy to chyba jednak dlatego, yy, Deutz-Fahra za dużo będzie. Weźmiemy sobie tą większą Metaltechę. Metaltechę? Tą większą przyczepę met-, Metaltech, o, tak powiem. Metaltechę to chyba trochę źle brzmi. I sobie... Aha, czekajcie, muszę sobie... O, odczepimy sobie tamtą tylną. I tak, pojedziemy sobie tym ciągnikiem i zaraz dojedziemy sobie, ym, case'em, y, z turem. Y, więc tak, mam zamiar właśnie przywieźć ten obornik i, y, na pola posieję poplon. Y, ponieważ później, gdy ten poplon już będzie dosyć, y, duży, rozwiozę na niego obornik i zaoram. Wtedy zasieję na te pola kukurydzę i buraki. Więc taki to jest mój plan. Więc co, my jedziemy sobie do sąsiada. Sobie wziąć i trochę tego obornika zapożyczyć. No, umówiłem się z nim tak, że za obornik, ym, będę musiał przywieźć trochę słomy. Więc tak to wygląda. O, zmieścimy się tutaj. E, no, pięknie. Jak widzicie, tego obornika ma dość sporo, ale wszystkiego raczej mu nie będziemy brać. Więc tak, o Jezu, ale tu wy... O, krowa zamuczała normalnie. Kurczę, brawurowo. Dobra, zajdziemy sobie tak. Dobrze, zgasimy i się topniemy do case'a. I teraz tak.
Ogólnie nie słyszeliście, jak ten, y, y, jak ten case ma fajne dźwięki silnika, no poezja. Ale tak, obciążnik sobie zmienimy na tył, bo może nas trochę wierzgać jednak. A my sobie potrzebujemy tura. I to tak zrobimy. O Jezu, nie, muszę bardziej podjechać. O, lepiej tak trochę. O, dobra. Teraz tak, odczepmy sobie przystawkę, podczepmy sobie krokodyla. O łyżki myślę, że nie będę podczepiał, bo chyba to mają, mają te narzędzia tyle samo pojemności. Dobra, sprzęt jest gotowy, uzbrojony, możemy ruszać. <clears throat> Z góry dziękuję Wam za ponad pięćset subskrypcji na kanale. Jest mi bardzo miło gościć Was aż tylu na tym kanale. Jak może wiecie albo nie wiecie, ten kanał jest jakby dla mnie... Hmm, nie jest tak... Kurczę, jak to można było ująć w słowach? Nie jest dla mnie pri- priorytetowy, o, tak to można ująć, ponieważ kanał, którym się bardziej zajmuję, jest to kanał główny. Chociaż tam odcinki pojawiają się tak mniej więcej co tydzień, nie no, może trochę więcej nieraz. Ale na tam, tamtym kanałem wiążę większe nadzieje niż na tym. Na tym po prostu sobie gram i jakiś odcinek sobie wpuszczę. I teraz tak sobie o, odbiegnę od tematu, skręcimy i, i zaczniemy po prostu ładować, żeby chociaż dwie przyczepy wywieźć na odcinku, ponieważ yy, no nie jest łatwo ten obornik tutaj wywieźć. O, tu jest jakaś dziura, kurczę, i to mocna. O Jezu, bardzo mocna dziura. Dobra, wjeżdżamy sobie. Jezu, jak krowa tu buczy. O, dobra. No jakoś tu idzie. Krowa, cicho! Chyba ten sąsiad wam jeść nie dał. Że tak buczycie. I tak, no to na przyczepa trochę ugnoimy ją, ale no cóż zrobić? Cóż mamy w tym się podziać? Niestety musi tak to wyglądać. No na tą przyczepę trochę załadujemy sobie. <laughs> Poładujemy, bo <clears throat> sorry za taką chrypkę jeszcze. Na ten, na tą przyczepę sobie poładujemy, bo ona dosyć dużo pomieści. No ale obornik no musi być na polach, ponieważ yy, no nawożenie, kurczę, nie będziemy, buraki będą bardzo małe, kukurydza yy, na ziarno nie będzie, nie będzie wydajności i tyle. No co ja będę wam się wywodził, chyba wiecie, do czego służy obornik. Yy, tak, no dziękuję wam za te właśnie pięćset subskrypcji. Zachęcam oczywiście do subskrybowania, byłoby bardzo miło. I piszcie, co w następnym odcinku bym mógł robić, ponieważ myślę sobie już w następnym odcinku dalej robić siewy, siewy rzepaku. Yy, no tak myślę, byłby taki odcinek bardzo spoko.
Żeby sobie nagrać. Mm. No i na pewno będzie już w kolejnych odcinkach jakieś opryski, jakieś nawozy, no te rzeczy na pewno się pojawią na kanale. I myślę, że w następnym odcinku pojawi się nowy nabytek, ponieważ zapomniałem kupić y, jakiegoś kultywatora, jakieś talerzówki na ściernisko. To mój błąd był. A to się, to przy okazji będzie na odcinek, że zakupiliśmy sobie nowy nabytek. Yy, powiedzcie w skali od jeden do dziesięciu, napiszcie o w skali od jeden do dziesięciu, jak wam się podoba ten case. No bo dla mnie to on jest jeden z najlepszych modów, jakich na razie wyszedł do farminga, no. Takie kurcze piękne dźwięki. Yy, takim... O, że mnie zahaczył. Kurczę, chyba już zawaliłem o niego. Multum możliwości, jakie można w nim no, zmodyfikować, no. Kurczę, zmiana opon, silnika, czy można na przykład mieć tura do niego, no różne, przeróżne rzeczy, chyba obciążniki jakieś, no obciążniki raczej też. Jest tych rzeczy bardzo dużo. <laughs> Mówię takim akcent, o Jezu, zahaczyłem. Mówię takim akcentem, ponieważ no wstałem prawą nogą. <laughs> Prawą nogą. Nie no, jest, jestem dzisiaj ym, bardzo w humorze. Yy, więc no takie, takie dzisiaj mnie tutaj zaloty biorą. Hmm, no jakoś idzie na tej przyczepie trochę, na tą przyczepę trochę poładujemy, bo no jak widzicie, kurczę, mm, trochę, kurczę, ogólnie sorry za, yy, za, za to, że będziecie słyszeć myszkę moją. No ale niestety, no, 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 czego się nie robi dla was, no. No jakoś muszę ten obornik naładować. No ja myślę, na największe pola wywieźć ten obornik. Mm, żeby to... No żeby już później się nie pierdzielić z tym, żeby je, jego przywozić, tylko nie wiem, taka jedna przyczepa chyba starczy na jedno pole. Tak, dobra. No, no ładowanie zajmie bardzo dużo czasu. Ale co tam, może zrobimy jakiś dłuższy odcinek dzisiaj. Około dwudziestu minut, bo ostatnio tak zaszalałem z, z długimi odcinkami. Ponieważ był odcinek z kombinatu rolnego, co miał, o Jezu, bardzo dużo wyświetleń. Bądź co bądź, no. No nie wyświetleń, o Jezu. No wyświetleń też miał odcinek z kukurydzy, ale mi chodzi o czas. Ym... No czas y, trwania filmu, o. No czterdzieści minut prawie, bez tam chyba jednej minuty, no to już jest, jest trochę. Jak y, trzy odcinki prawie <laughs> z Boluśowa.
Myślę, że taka seria yy, spodoba wam się. No już jest jakaś, jakaś yy, odskocznia od tego, co, co było. Dobra, ostatnio myśl, myślę łyżkę naładować. Nie będziemy tego yy, yy, Deutz-Fahra męczyć, bo i tak on ma ciężko z taką przyczepą jedną. Kurczę, no jaki ciągnik by nie miał ciężko, no. Dobra, my sobie wjedziemy jeszcze yy, tutaj w płytę obornikową. O, musimy zgasić sobie. O, a, o, o, ażem się wbił w nim. <laughs> Dobra, mniejsza z tymi, jedziemy sobie z przyczepką. Odpal mnie tu. O, odpalił, pięknie. I możemy lecieć. O, lekko to on nie ma. Powiem wam tyle, nie, że do lekkiej pracy to on teraz nie jest <laughs> zrobiony, no kurczę, no około z trzynaście ton wiezie taki sto dwadzieścia chyba konny ciągnik. To jest jednak dużo. Ale da radę. Kurczę, idzie skubana rasa. Dobra, to patrzę na drogę, bo jeszcze się gdzieś, kurczę, przyczepą, przyczepą mnie zarzuci i co ja wtedy zrobię? Kurczę, jakieś mam tu spadki F P S-ów na, na, na tym miejscu. Tak to nigdzie nie ma, tylko tutaj mam, kurczę, takie... No, no, no mi się to nie podoba, no. Powiem wam tyle. O, to, tą górę to, kurczę, naprawdę lekko nie miał. Myślę sobie y, zwieść tutaj na to pole na dole. <laughs> Jak żebym zrymował pole na dole. Dobra, zmieścimy się tu. Ogólnie z przyczepą to jest tak lekko, trochę tutaj tak... No strach wjechać, kurczę. Jest dosyć stromo tutaj, ale dobra. Ale mnie pcha! Prrr, stój! O, ale mnie pchało tutaj, kurczę. Pole jest moje, więc możemy tutaj y, wywozić. Jest zaorane, jest skultywowane, więc spoko. No, więc y, powracajmy do tego. Tak, włączymy sobie najpierw chudy. Mm, to było tak. Na tył nie chcę zładowywać. No mam prawie, no osiemdziesiąt siedem procent to już nie jest źle. Y, prawą stronę. Włączymy sobie hołdy. No, to już mi wystarczy. O, i tak to się pięknie sypie. Nie no, bajunia, kurczę. Nie wiem, czy to jeszcze jedną przyczepę przywieźć. Chyba przywiozę jeszcze jedną przyczepę i... O, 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 kurczę, ale ją miotało tam. Kurczę, laga miałem. Takie, takie mnie ścinki wzięły. Ale już dobra, dobra. Mniejsza z tym. Wyrobię się... No nie, dobra, nie. Nie, bo... Ty, no przyczepa, co jest? O, kurde. Ale mnie tu wzięło, nie. Dobra. Eee, jedziemy tutaj jeszcze raz po jedną przyczepę. Myślę, że się wyrobimy.
No, więc o, no kurczę, tutaj wszystko jest na, na wymiar. Ale tu się zmieszczę? Dobra, tu się zmieściłem akurat. No jest ciasno tutaj wszędzie, więc... No niestety. Hej, no, widzicie, no kurczę, seria ogólnie bardzo dobrze się przyjęła. No jest na tym, na tym pierwszym odcinku około siedemset wyświetleń, więc jest taki znak, że seria nie nudzi wam się, o tak. Tak można by to było powiedzieć. Że jest dosyć zacnie. Dobra, jakoś tu zajechać trzeba. Tylko uwaga, bo tu teraz pamiętam teraz, że tu była dziura mocna. O, właściwie tutaj, o. O kurczę. Znowu nie wyrył. Jak dzik jakiś. O. Dobra. Gasimy sobie ciągnika. I myślę naładować przyczepę, już nie odwozić tego. No bo odwóz już widzieliście. Aż jam się tu wbił. Jezu kochany. Dobra. Odpalił maszyna, dobra. Możemy jechać. Nie no, ta krowy u sąsiada naprawdę chyba... Chyba sąsiad im nie dał żadnego porządku, ponieważ... Żadnego jedzenia, no bo naprawdę, kurczę... Takie, tak, takie buczenie to naprawdę jest... Jest oznaką niedojedzenia. No nie, czekaj, niedojedzenia to źle powiedziałem. Jest objawą yy, głodu, o. Mu, takie mu, kurczę, jakby to było nie mu, a nie mu, to kurczę taka aż zła ta krowa jest. O, jak słyszeliście teraz, chyba. Nie wiem, jak to będzie słychać. No naprawdę ten sąsiad to kurczę naprawdę ich... Obornika ma dużo, ale nie wiem, z czego ten obornik jest, ponieważ... Kurczę, no, no, no. No powiem wam, że no, te krowy to kurczę... No, cały czas słyszycie mu. O. Naprawdę, te, te krowy to tutaj nie dostają jeść chyba. Znaczy nie jestem jakiś cipski dla tego sąsiada, ale... Bo daje mi obornik, ja mu dam to słomę, no ale... Kurczę, no żeby krów nie nakarmić, no sąsiad. Dobra, o Jezu, ażem się tu wbił. Dobra, no trochę sobie tu pojeździć trzeba, no. No ale plony będą, kurczę, będzie co zbierać. Uj, Jezu, co się dzieje? Będzie co zbierać. Kurczę, pięknie to wygląda. No kurczę, szkoda, bo trochę tą przyczepę ugnoję, no ale... No nie mam innych przyczep, no nie ma jakiejś stary, już sobie wymieniłem na nowsze, nowsze modele, więc... Już nie będę, kurczę, narzekał, no to ci tak, i tak jest dobrze. I tak nie jest źle, więc... Można się bawić. Dobra. Picobello, kurczę. Ładnie idzie tutaj wszystko.
Piszcie, piszcie, mówię, piszcie, co w kolejnym odcinku robić, bo... Znaczy ja wiem, co robić, no ale podpowiadajcie mi, co wy byście chcieli, bo no bo co ja mogę chcieć, to tam wiecie, ale co wam się, co wy byście chcieli, żebym y, robił. O, jakie to kurczę piękne, piękne ujęcie. Kurczę, tą, tą przyczepę będziemy ładować dwie godziny, więc chyba nie dokończymy jej teraz. Nie chcę robić tych odcinków jakichś strasznie długich, bo to z moim internetem to... Hmm, wiecie. Z moim internetem to będzie, będzie to się przesyłało około dwóch godzin. Takie piętnaście minut, może więcej, więc... Hmm, no niestety tak to u mnie wygląda, więc tak, opuścimy sobie i niestety będziemy musieli już się żegnać. O, a, jeszcze zgaśmy, no oczywiście. Więc co? Mm, sobie podejdziemy. O, ja się z wami żegnam. Zostawcie łapeczkę w górę, subika na kanale, linki do chłopaków z ekipy macie w opisie. Trzymajcie się, do następnego odcinka, cześć!